Is because the movement is dynamic. It's never a fixed position. So,
Tutaj mamy bardzo dynamiczny ruch, nie ma tutaj takiej jednej postawy.
so how many different angles do I do?
O!
So many different angles. The muscle is doing something very unique, very unique.
Bardzo, bardzo szerokie ćwiczenie.
So,
Oddziaływujemy na bardzo wiele miejsc mięśni brzucha.
so even though the movement seems very simple,
Ruch się wydaje bardzo prosty.
it's not. The muscle is stimulated in so many different angles.
Nie jest prosty. O. W róż, w różne, przez różne kąty stymulujemy swoje mięśnie.
Yeah, that's good, eh? And we try to turn the shoulders too. Turn the shoulders.
Obracamy też ramionami.
Sometimes people like to be on the pad, and you can bend the knees to make it easier, or put the legs straight to make it more difficult.
Można albo wyprostować nogi, albo je zgiąć i wtedy jest łatwiej. How many reps would you suggest?
I do for one minute.
Ja to robię przez minutę. Nie liczę powtórzeń.
It's the hardest one. It's the hardest one. <laughs>
Oh my god.
Okay. <laughs> Now we're done.
No i już po wszystkim.
Very good. This one we call stir the pot. It's created by a chiropractor, back doctor. And when you see, when I'm straight, I'm in a balanced position. But now, again, many different angles. Here, I don't twist my body, you see?
Nie wykręcam teraz ciała.
I keep it straight.
Trzymam je prosto, zbalansowane.
And now it's not in a good position. So it makes it difficult for the stomach.
Jest niewygodna pozycja i mieszam w garnku.
The only thing,
To, to ćwiczenie nazywa się mieszanie w garnku.
and the thing that stops me from tipping is these muscles here.
To, co mnie powstrzymuje przed jakimś przewrotem, to jest właśnie mięśnie brzucha. W tej chwili stymuluję w różnych, bardzo, bardzo różnymi kątami.
And maybe I count five, and then the other way,
Może, po, może policzę do pięciu, a potem w drugą stronę.
five. And then I switch five and five. I keep switching every five. Yeah?
Zmieniam co, co piąt, co pięć.
You wanna try?